Witajcie w nowym odcinku serii krótkich informacji o prawosławiu. Jutro Przemienienie Pańskie, jedno z 12 wielkich świąt Kościoła Prawosławnego. W sposób szczególny jest ono obchodzone na Świętej Górze Grabarce, niedaleko podlaskich, ale też podbrukselskich Siemiatycz. Mówiąc językiem zachodnim, Święta Góra Grabarka to najważniejsze prawosławne sanktuarium w Polsce o znaczeniu porównywalnym do Częstochowy dla braci rzymskokatolików. Dzisiaj w tym odcinku opowiem, czym jest ta Święta Góra Grabarka, co się tam dokonało oraz co jest tam czczone i co się tam odbywa teraz. Smacznej kawusi do odcinka i zapraszam do oglądania. Trochę historii. W 1710 roku na Podlasiu szalała epidemia morowego powietrza. Szczególne żniwo zbierała właśnie w okolicach Siemiatycz. Ciała zmarłych ludzi leżały na ziemi, bo nie było komu ich pochować. Wtedy pewien siemiatycki starzec miał objawienie. We śnie dowiedział się, że ludzie mogą uchronić się przed chorobą tylko w jednym miejscu. Na wzniesieniu, które teraz znamy jako Góra Grabarka, choć do góry jej daleko, a wejście tam nie należy do wyzwań alpinistycznych. Ludzie w poszukiwaniu uzdrowienia zaczęli przychodzić tam, jak podaje legenda, z krzyżami. Według kronik przybyło tam wtedy nawet 10 tysięcy wiernych, którzy otrzymali uzdrowienie. W podzięce za cud wzniesiono tam cerkiew. Po II wojnie światowej powstał w tym miejscu klasztor. Na górze znajdują się dwie cerkwie. Jedna, Przemienienia Pańskiego, to ta najbardziej charakterystyczna. Znajduje się tam słynąca cudami iwierska ikona Bogurodzicy. Cerkiew w tej formie pochodzi z końcówki XIX wieku, jednak w 1990 roku została doszczętnie spalona. Odbudowano ją w 1998. Druga cerkiew to świątynia ikony Matki Bożej Wszystkich Strapionych Radość. Pierwotnie służyła jako dom monasterski. Monaster na Grabarce jest klasztorem żeńskim. Siostry śpiewają na nabożeństwach znamiennym rozpiewem i mają własną pracownię ikonograficzną. Co roku na Świętej Górze Grabarce uroczyście obchodzi się Przemienienie Pańskie. Na ten dzień miejsce to wypełnia się pielgrzymami z całej Polski i z zagranicy. Na święto kilka razy przybywał też prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Święto to często jest głównym punktem wizyt zwierzchników innych kościołów lokalnych. Co roku liturgia sprawowana na ołtarzu polowym transmitowana jest na żywo przez TVP, a śpiewa na niej chór Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej i Prawosławnego Seminarium Duchownego pod dyrygenturą profesora Włodzimierza Wołosiuka.
Zjeżdżają się na to święto wszyscy biskupi polskiej cerkwi, jeżeli zdrowie im na to pozwala. W takim rankingu najuroczyściej obchodzonych świąt w polskiej cerkwi święto na Grabarce zajmuje pierwsze miejsce nad uroczystościami ku czci świętego Onufrego w Jabłecznej i świętem Supraskiej Ikony w Supraślu. No oczywiście w tym i zeszłym roku dochodzą jeszcze uroczystości bezpośrednio związane ze stuleciem uzyskania autokefalii. A propos tego, centralnym nabożeństwem tych uroczystości jest właśnie święto na Grabarce, także w tym roku będzie szczególnie uroczyste. Poza Przemienieniem Pańskim Święta Góra Grabarka co roku gości Bractwo Młodzieży Prawosławnej na tak zwanych majowych, gdzie prawosławna młodzież z całej Polski zjeżdża się, rozbija namioty i uczestniczy w nabożeństwach, duchowych spotkaniach i różnorodnych integracjach. Najpopularniejszą częścią majowej jest sekcja 100 pytań do, gdzie można zadać anonimowo pytanie do hierarchów i wybranych duchownych. Grabarka znana jest z tego, że wokół cerkwi postawione są niezliczone ilości krzyży wotywnych, tworząc swego rodzaju las. Buduje to taką atmosferę duchowości i tajemniczości. Krzyże przynoszone są tam w różnych intencjach przez pielgrzymów. Na krzyżach zapisywane są ich imiona. Pod wzgórzem mieści się również źródełko, w którym wierni obmywają się, wierząc, że wyleczy to z ich chorób. Jednak samo obmycie nie leczy, a czyni to wiara. Grabarka to nie jest miejsce magiczne, które uzdrawia samo w sobie, a jest to miejsce szczególnej wiary. Cud może dokonać się wszędzie, ale święte miejsca pomagają w uwierzeniu, że może się on dokonać. Można mówić o tym miejscu bardzo dużo, ale najlepszym będzie przyjście tam i zobaczenie tego na własne oczy i poczucie tego na własnej skórze. Miejsce to jest wymodlone przez setki tysięcy wiernych. Jest miejscem wielu cudów i uzdrowień. Da się tu wyciszyć i poczuć szczególną obecność Boga, ale również, jak to się ma z miejscami świętymi, jest to miejsce szczególnego kuszenia szatana. Dlatego nie należy zapominać tam o modlitwie i wstrzemięźliwości. Mimo iż większość pielgrzymów przybywa tam na święto Przemienienia Pańskiego, polecałbym bardziej przyjechanie tam poza świętem, kiedy panuje tam spokój. Taki wyjazd, pobycie tam nawet na chwilę, może naprawdę wyciszyć człowieka i zachęcić do modlitwy i rozmyślań na temat własnej wędrówki ku Bogu. A ja dziękuję bardzo za oglądanie odcinka. Do zobaczenia za tydzień.